Cześć wszystkim, z tej strony Kador i witam was w kolejnym odcinku z gry Far Cry New Dawn. Dzisiaj będę chciał udać się na poszukiwanie skarbu, czyli po prostu będę chciał tutaj udać się do kilku skrytek preperskich, w sensie tak to się nazywało w Far Cry'u pięć, tutaj jest to po prostu poszukiwanie skarbu, no ale ja będę mówić na to po prostu skrytki preperskie. No niestety, jak tutaj jechałem, to samochód mi właśnie tutaj wleciał i no on jest już raczej nie od ratowania, więc dalej po prostu pójdę pieszo. Ja lubię, słuchajcie, te skrytki preperskie, bo no po pierwsze można tam fajne... O kurde. Można tam fajne rzeczy znaleźć. Między innymi punkty talentów, ale też jakieś tam surowce. Ale po prostu są to też takie fajne zagadki środowiskowe. To nie jest tak, że my tam wchodzimy i bierzemy co chcemy, tylko najpierw trzeba troszeczkę pogłówkować. No dobra, więc w końcu ostatni dzień przenoszenia rzeczy do nowej miejscówki w dole rzeki. Co za ulga, to taki długi dystans, dobrze, że po drodze mam te obozowiska, przy których mogę odpocząć. Musiałem oznaczyć każde miejsce flagami, po tym jak raz zwierzęta narobiły bałaganu i się zgubiłem. Ech, już prawie jestem na miejscu, jeszcze tylko jedna partia rzeczy. Nie mogę się doczekać, czyli... Tutaj będę musiał chyba odnaleźć skrytkę po prostu, ej. No co tu się tyle wilków, skąd on ich się tutaj tyle nabrało? Czemu ten ich nie atakuje, mój towarzysz? Który się nazywa Sędzia. No, taki mój nowy towarzysz. Dzięki za pomoc. Dobra, czyli muszę po prostu znaleźć tę skrytkę, podążając za jakimiś flagami, chyba coś takiego. Ogólnie zdobądź klucz. I teraz znajdź kryjówkę. Okej. Podobno wszystko przenieśli w dół rzeki. No i postawiali, postawili jakieś tutaj flagi. Tu jest jedna z nich, więc zgaduję, że... A tam jest kolejna, dobra, czyli chyba idę w dobrą stronę. Fajną ogólnie sobie strzelbę odblokowałem. Z tłumikiem. O, no tak, jeszcze teraz niedźwiedzie tutaj. Okej. Co jest? Jeszcze jeden misiek? Gdzie jest ten sędzia? Czemu ty mi nie pomagasz? Jakiś na razie trochę bezużyteczny ten gość. Jakoś wolno idzie, nie strzela. Zobaczymy, co z nim będzie. Jak tak mnie będzie dalej irytować, to po prostu sobie wezmę jakiegoś innego pomagiera. Dobra, to idziemy dalej w dół rzeki. No i każda ta zagadka jest właśnie inna, żeby zdobyć te rzeczy z tej skrytki. To nie, to nie jest tak, że każda jest taka sama. Tutaj w ogóle muszę się nałazić na mapce i ją znaleźć. Podczas kiedy po prostu trzeba się, w innych przypadkach trzeba się dostać do jakiegoś pomieszczenia czy coś.
Też fajną M szesnaście sobie odblokowałem. I cieszy mnie bardzo, że mam teraz możliwość jej przetestowania. Dobra, dalej podążam za tymi flagami. To chyba nie jest tam. Nie, bo one idą w tamtą stronę. A nie, dobra, to jest... To jest sojusznik, do nich lepiej nie strzelać. Kurde, no daleko jeszcze? Gdzie ta skrytka może być? Jeszcze chyba dalej w dole rzeki. Da się tu skoczyć? No tak. O, czy nie jest to gdzieś tam? Zejdziemy sobie. O, to wygląda obiecująco. No. I znalazłem. To bierzemy wszystko, co tutaj jest, jak leci. Wszyściutko. No. Więc pierwsza tutaj skrytka ukończona, ale jeszcze dzisiaj będę chciał kilka ukończyć. Więc gdzie by... O, proszę bardzo, następna jest bardzo blisko. Zobaczymy, co to będzie. Ja chyba w jednym z pierwszych odcinków y, też próbowałem tam się dostać do skrytki, gdzie były te ryby i musiałem klikać w odpowiedniej kolejności. No właśnie, bo każda zagadka jest tutaj inna. A ja w grach, słuchajcie, bardzo lubię zagadki. No ja lubię zagadki środowiskowe w grach, bo to jest taka, wiecie, odskocznia od na przykład ciągłej tam jakiejś eksploracji, czy też walki. W niektórych grach jest czasami za dużo tego i czasami trzeba sobie troszeczkę odetchnąć. Właśnie, żeby no, wykonać jakieś tam zagadki, rozwikłać jakieś zagadki środowiskowe. Piszę to konając, ludzie w maskach napadli na nas, gdy spełnialiśmy naszą uroczystą powinność. Teraz ich dusze będą się błagać. No dobra, tam, jeśli to czytasz, błagam, dokończ obrządek, zgromadź ciała naszych wybranych męczenników na stosie pogrzebowym i pobłogosław je w świętym ogniu. Że co? A to jest dopiero ciekawe. Wrzuć pozostałe ciała edeniarzy do dołu. I co się wtedy stanie? To jest dopiero ciekawe. No kurde, czekajcie, ja muszę jakiś obrządek teraz pogrzebowy dokończyć. Dobra, tylko ciekawe, czy ktoś mnie tutaj będzie chciał, czy ktoś mi będzie chciał w tym przeszkodzić. Dobra, jedno ciało wrzucam. Chyba to mi zaliczy. No, to jest dopiero dziwne.
Coś czuję, że... Nie, nie mam pojęcia, jak ja mam potem odnaleźć... O, właśnie, coś tak czułem, że zaraz mnie coś zaatakuje. Ja słyszę wilki, gdzie one są? O, jest. I co się potem stanie? Czy tu nie będzie przypadkiem takiej sytuacji, że ja to będę musiał podpalić i tutaj się zrobi jakaś dziura, która mnie do tej, nie wiem, do tej skrytki, no doprowadzi. Zaraz zobaczę. Czekajcie, trzy ciała wrzucone, tutaj jest ten wilk, gdzie są pozostałe ciała? Czy tutaj jest... Nie, a nie, dobra, tutaj nic nie ma. No gdzie są jeszcze te ciała? Chyba że... Aha, dobra, czekajcie, może tam na górze. O, tu jest jedno. A sędzia stoi i już się modli. Kurde, znowu coś. Cholerne wilki. Wcześniej mogliście tu przyjść. Chociaż wtedy to ja nie miałbym już co zbierać pewnie tutaj. Czy mi się wydaje, czy tutaj powinno być ciało na górze, bo tutaj... A jest, dobra, właśnie, bo to jest właśnie taka... Zauważyłem tę konstrukcję, więc podejrzewałem, że coś tutaj może być. Czy ja mogę zjechać na tyrolce, kiedy coś niosę? Chcę ryzykować też. Dobra, zrobimy tak. Zleciał, to jedziemy. No to jest na razie jak najdziwniejsze. To jest dziwniejsze niż to, co miałem z tymi rybami. Dobra, podpal stos. E, gdzie mam Mołotowa? Tu jest Mołotow. Uciekaj stamtąd. Że co? Ja to podpaliłem, tu też jakaś skała otworzyła. W T F. Oj, to było <laughs> serio dziwne. Dobra, zaraz jeszcze jakąś, do, do jakiejś innej skrytki pójdę, która bo, będzie może odrobinkę mniej dziwaczna. Jakieś magiczne rzeczy się tutaj dzieją czasami, dobra. Ale tu gdzieś blisko też jeszcze... O, właśnie tutaj jest. To jest chyba dosyć... Nie no, w sumie dosyć niedaleko. Zaraz sobie tam śmignę. Ja bym z chęcią wszedł na jakąś górę i sobie tam po prostu podleciał na tym kombinezonie do szybowania. Może będę mieć zaraz taką sposobność.
Przy okazji może po drodze uda mi się natknąć na jakieś zwierzę i zrobi się też takie małe polowanie, bo tylko do wilków strzelać to tak słabo. O dobra, czekajcie, może tutaj będzie dobre miejsce. Okej, no to skaczemy i lecimy. Zawsze to troszeczkę szybciej. Tylko muszę uważać, żeby się nie wpierdzielić na drzewo, bo ja już tak raz leciałem, chciałem sobie gdzieś podlecieć szybciej. No i w sumie skończyło się na wczytywaniu ponownym gry, bo po prostu wpierdzieliłem się na drzewo, ale tak centralnie. I ja myślałem, że wpadnę na drzewo. Nie wiem, zabierze mi sporo życia, ale przeżyję. Gdzie tam? Od razu giniemy i gra się wczytuje, więc trzeba ostrożnie jednak latać. Ej, to wróg? To wróg, dobra. Co tutaj się zrobiło? Ja wystrzeliłem te cholerne piły, a ten zaczął robić koziołki samochód. Co jest? To było <laughs> dziwne, no to jest jednak Far Cry. Ej, tu się dalej coś dzieje. To jest nawiedzony samochód. On zaraz poleci. Sędzia, weź tam odejdź, bo on cię zaraz... Co tutaj <laughs> się wyrabia? Ale takiego baga śmiesznego też się tutaj nie widziałem. Chyba w tym Far Cry'u jednak istnieją jakieś duchy. Dobra, ja to może zakończę. Spróbuję te duchy wypędzić. No, udało się, granatnik jest skuteczny. Ej, ty handlarzu, stój, czekaj! Wymienię trochę łupu może. Z tych, tego rosomaka, niedźwiedzie oraz wilka. Skóry, dobra. Okej, więc kolejna skrytka. Mimo wszystko, jeśli znajdziemy kogoś z kotwiczką do wspinaczki, powinniśmy go wysłać do tego bałaganu i ocalić co się da. Może uda się nam jakoś załagodzić straty. Grace. No. Na początku jakieś tam bla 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 bla. Na końcu była istotna informacja, czyli będę musiał się jakoś dostać na ten rozwalony most. Na szczęście mam kotwiczkę, więc... Tylko ciekawe, czy sędzia też ma kotwiczkę i czy wejdzie. Jedna taka zagadka środowiskowa właśnie z tymi tutaj skrytkami, to miałem taką, że no musiałem między skałami jakimiś skakać normalnie jak Spider-Man między budynkami. Wtedy kotwiczka mi się bardzo przydała.
Okej, teraz tam się trzeba dostać. Ciekawe, czy mógłbym tutaj po prostu, wiecie, jakby miał teraz śmigłowiec. O kurde. To czy mógłbym tu po prostu wlecieć śmigłowcem i tyle? Dobra, czekajcie teraz. Serio trzeba będzie to zrobić na Spidermana. Ej, właśnie, tutaj w New Dawn nie ma tych wież. Ja właśnie to chyba wcześniej zauważyłem z dwa razy, ale kompletnie zapomniałem o tym na odcinku powiedzieć. W New Dawn nie ma wież, po prostu. Ja, wiecie, tak od razu, nawet nie od razu to zauważyłem. Nie wiem czemu, bo to jest, kurde, w końcu Far Cry. A tu nie ma wież, co wiecie, od Far, od Far Cry'a trzy, no wieże Far, właśnie w grach serii Far Cry to jest po prostu, no, coś, co być musiało. Troszeczkę je zmienili w piątce, ale one w piątce były, a tutaj, no właśnie, wież nie ma, kurde, to jest dopiero, słuchajcie, rewolucja. No i dostałem się do skrytki, w sumie to nie było jakieś dos- trudne, nie była jakaś trudna ta zagadka środowiskowa, może jeszcze jakąś sobie tutaj skrytkę załatwię. I po prostu... Czemu nie mogę tego podnieść? Dobra, zaraz, czekajcie. Okej. Niespodzianka, panowie, tego się chyba nie spodziewaliście, co? Rutynowy patrol. Kolejny. No teraz jak ja mam ten granatnik, to jest zupełnie co innego. Oni nawet nie wiedzą, co ich trafiło. Okej, jest tu jeszcze jakaś skrytka gdzieś w pobliżu, gdzieś coś... Jakąś losową, no w sumie w pobliżu nie ma, będę musiał gdzieś się udać. Niech będzie może ta tutaj, o, trening strzelecki, a tutaj to jest co? Niech płoną. No i to w sumie jeszcze tutaj została wymyślna sztuka. Dobra, to niech będzie ten trening strzelecki. Przed chwilą mówiłem, że nie ma tutaj wież i to jest chyba jedyna, na jaką się natknąłem. Akurat ona jest obok tutaj tego, no, posterunku. No ale wejście na nią nic mi po prostu nie daje. Nie to co w poprzednich Far Cry'ach, więc są tak jakby jakieś wieże, na które można wejść, ale wiecie, chodziło mi, chodziło mi o to, że nie ma z nich i tak żadnego pożytku. Dobra, no to lecimy. I teraz trzeba będzie ostrożnie pomiędzy tymi drzewami. Ostrożnie.
Aż mi się trochę przypomina scena z tego, z Tomb Raidera tego z dwa tysiące trzynastego roku, gdzie, gdzie tam Lara, no to było na samym początku gry, znalazła taki spadochron, trzeba było lecieć między drzewami. Nie wiem czemu, jak tak leciałem, to mi się to przypomniało. Okej. Przydatne jest to szybowanie, oj, przydatne. Oho, czekajcie, mamy tam chyba zakładnika. To znaczy się więźnia. Ja wam zaraz dam. Więzić tutaj niewinnych ludzi.
You look like you'd help. I ain't gonna live another day thanks to you.
Nie kiedy ja jestem na posterunku. Okej, no to zobaczmy już chyba ostatnią w tym odcinku zagadkę. Co my tutaj mamy? Jeszcze któryś? Nie, dobra. No to zobaczmy. Sądząc po kołach zębatych i całym syfie rozrzuconym wokół, wygląda na to, że ktoś próbował stworzyć jakąś maszynę. Cokolwiek to jest, zgaduję, że ma być wielkie jak cholera. Przeszukajcie teren i zaraportujcie, kiedy ją znajdziecie. Może przydałaby się nam dobra, więc... Nie no, w sumie nie za bardzo zaczaiłem. Trening strzelecki, znajdź maszynę. O, paczuszka leci. Jak ja mam tę maszynę znaleźć? Zaraz, czekajcie, najpierw pójdę podnieść sobie paczuszkę i tutaj ktoś jest. Dobra, szybciutko podnosimy. Oj, patrzcie, już tutaj przyjechali. To moja paczka. No i znowu mi się przypomniała sytuacja z innej gry. Na przykład w Dying Light'cie było coś takiego, że były takie paczki zrzucane. Jeżeli się pospieszyliśmy, byliśmy pierwsi, a jeżeli nie, to później tam byli jacyś wrogowie i często na początku rozgrywki dosyć ciężko było ich pokonać. Dobra, więc znajdź maszynę. Cokolwiek to jest. Super, zero detali, po prostu znajdź maszynę. No to szukamy. Tylko szkoda, że wiecie, jest tutaj dosyć mało jednak jakichś detali, no bo <laughs> gdzie to może być? Znajdź maszynę i tyle. No czekajcie, muszę tutaj trochę pochodzić.
Gdzie to może być? O, tutaj coś jest. O, to już wygląda ciekawie. Aha, super, tu już jest ta skrytka. Tylko że zamknięto od środka. Czyli jednak dalej trzeba szukać tej maszyny. No serio, cokolwiek to jest. Gdzie to, kurde, może być? Tutaj? O! Chyba zmierzam w dobrą stronę. Tylko że mam iść tu czy tu? Dobra, najpierw pójdę tutaj. Takie mamy tutaj rozgałęzienie. O cholera, tutaj jest jakiś cały mechanizm. O, proszę bardzo. Już wiem, dlaczego ta misja nazywa się trening strzelecki. No i co teraz? No i co mam z tym wiadrem zrobić? No co jest? Czekajcie. Więc pociągnij dźwignię, traf cele ze wszystkich stron i terapia błyskawiczna oraz dostęp do... Pociągnij dźwignię. No i tutaj... Um, pociągnij dźwignię, traf cele ze wszystkich stron i presto. Terapia błyskawiczna oraz dostęp do bunkra. To ja nie trafiłem tych celów? No co jest? Dajcie mi tam wejść. Przecież wszystko jest trafione, świeci się, nawet nie mogę już tej dźwigni pociągnąć jeszcze raz. Chyba że... Czekajcie. A tu są jakieś cele, kurde, że ja ich nie zauważyłem. Dobra, ja wiem, jak to zrobię.
Fajne. Tylko że ja jakimś cudem tych celów wcześniej nie zauważyłem. No i chyba już się dostałem do skrytki. No to było całkiem spoko. Więc zobaczmy, co my tutaj mamy.
You got the right idea, Nadine. Now's as good a time as any to get out of Hope County. They're shaping up to mow us over, and I got no intention of being around when that happens.
Okej, słuchajcie, myślę, że w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Cześć!